Szanowni Państwo, opuszczamy niegościnne tereny Asyrii, opuszczamy żyzne równiny południa Mezopotamii i przenosimy się do Doliny Nilu, gdzie rozkwitła zupełnie inna cywilizacja, cywilizacja starożytnego Egiptu. Cywilizacja starożytnego Egiptu jest nam paradoksalnie dużo lepiej znana ze względu na miejsce, jakie odgrywa w popkulturze. Każdy z Państwa, a przynajmniej myślę, że lwia część z Państwa widziała, być może nie na własne oczy, ale przynajmniej na fotografiach, ilustracjach lub filmach egipskie piramidy, słyszała coś o egipskich bóstwach, o egipskich faraonach, a może obejrzała nawet jakiś film zupełnie popkulturowy, taki jak Asterix i Obelix Misja Kleopatra, który dzieje się w realiach końcowej skądinąd fazy starożytnego Egiptu, no ale przecież to nadal starożytny Egipt. Zacznijmy jednak od początku. W północno-wschodniej Afryce, w tym samym czasie co nad Eufratem i Tygrysem, w Dolinie Nilu rozwijał się Egipt. Dolina Nilu jest bardzo wąska, jej szerokość wynosi od kilku do 30 kilometrów. Jedynie ujście rzeki, zwane deltą w kształcie greckiej litery delta, tworzy większe obszary, na których można wypasać bydło. Długość rzeki od wierzchołka delty do pierwszej katarakty, czyli progu skalnego na rzece, wynosi około 1000 kilometrów. W naturalny sposób Egipt dzieli się na Egipt Górny, mierzony od pierwszej katarakty do początków delty, i na Egipt Dolny, który tworzy delta Nilu. Od zachodu dolinę rzeki ogranicza pustynia libijska, od wschodu zaś pustynia arabska i linia Morza Czerwonego. Geograficznie Egipt był odseparowany od pozostałych obszarów Bliskiego Wschodu. Jedynie wąski przesmyk łączył deltę z Półwyspem Synajskim. Był to jednak obszar niedostępny, bagno o szerokości bardzo niewielkiej, ale o podziwu godnej głębokości, które dla niedoświadczonych przybyszów gotuje wiele niespodziewanych niebezpieczeństw. Wielu zaginęło wraz z całym wojskiem, gdy zeszli z właściwej drogi, jak pisze Diodor Sycylijski w Bibliotece Historycznej. Na południu Egipt graniczył zaś z Nubią, czyli dzisiejszym Sudanem. Egipt nie posiadał zbyt wielu surowców naturalnych i dlatego zdobywał je drogą handlową bądź też dzięki wyprawom wojskowym. Miedź, niezbędna do produkcji brązu, pochodziła między innymi z półwyspu Synaj, a kość słoniowa i metale szlachetne z terenów położonych na południe od pierwszej katarakty, a zatem z Nubii. Drewno, zwłaszcza gatunki szlachetne, np. cedr, sprowadzano przede wszystkim z Libanu.
Największym bogactwem rodzinnym Egiptu była natomiast żyzna ziemia, która wydawała regularne coroczne plony. Perłą Egiptu był Nil, prawdziwy symbol Egiptu. Nil, który żywił Egipt, zapewniając poprzez swoje wylewy regularne użyźnianie gleby. Ale Nil to także najprostsza droga transportu ludzi i towarów. Nil dawał budulec w postaci mułu połączonego z gliną, z którego można było tworzyć swego rodzaju cegły, z tych cegieł budować budowle użytku codziennego. W Egipcie, w odróżnieniu do Mezopotamii, występują bardzo duże ilości kamienia, który nadaje się na budowy. Dlatego budowle o charakterze monumentalnym, piramidy, świątynie wznoszono właśnie z kamienia i dlatego ich wielka trwałość i dlatego do dzisiaj mogą one cieszyć nasze oczy. Egipcjanie, mimo pewnej izolacji naturalnej wynikającej z położenia geograficznego, od początku utrzymywali ożywione kontakty z cywilizacjami Azji. Dzięki temu obserwujemy wyraźną różnicę w rozwoju między Egiptem Górnym a Dolnym, z korzyścią dla tego ostatniego. Widzimy, szanowni państwo, na mapie wyraźnie, że Egipt Dolny ma po prostu połączenie lądowe z Azją, a zatem mógł utrzymać on kontakty, dajmy na to z Mezopotamią, ale częściej z różnymi kulturami i cywilizacjami pojawiającymi się na terenie obecnego Libanu, Izraela czy Syrii. Wykopaliska w delcie Nilu świadczą o istnieniu imponującego budownictwa już u schyłku czwartego tysiąclecia przed Chrystusem, wzorowanego na budownictwie południowej Mezopotamii. Prawdopodobnie pod wpływem Sumerów powstało też pismo egipskie. Stamtąd przejęto też znajomość brązu. W Egipcie jednak pozostającym na uboczu dynamicznie rozwijających się społeczeństw mezopotamskich postęp dokonywał się dużo wolniej. Aż do początków drugiego tysiąclecia przed Chrystusem podstawowym surowcem był kamień. Prawdopodobnie w znacznej mierze to właśnie położenie geograficzne zdecydowało, że kraj nad Nilem poszedł własną, odmienną drogą. Wydłużony i wąski kształt Egiptu, rzeka będąca głównym szlakiem komunikacyjnym, a także konieczność stworzenia jednolitego systemu irygacyjnego wymusiły zjednoczenie Górnego Egiptu z Dolnym znacznie szybciej niż Mezopotamii.
Nastąpiło to już w początkach trzeciego tysiąclecia przed Chrystusem. Inicjatorem był słabiej rozwinięty cywilizacyjnie Egipt Górny, ale zapewne dysponujący bitniejszą armią, który podbił po prostu deltę Nilu, czyli Egipt Dolny. Symbolem zjednoczonego Egiptu stała się podwójna korona faraonów, złożona z białej korony Egiptu Górnego i czerwonej Egiptu Dolnego. Dzieje Egiptu dzielimy za greckojęzycznym historykiem Menetonem, który napisał w początkach III wieku przed Chrystusem dzieło o historii państwa nad Nilem na 38 dynastii. Podział ten stosowany jest również dzisiaj. Poza tym uczeni wyodrębniają cztery epoki: stare, średnie i nowe państwo oraz epokę późną, podzielone latami kryzysu, które nazywamy okresami przejściowymi. Szczególne miejsce w dziejach Egiptu zajmuje Stare Państwo, obejmujące mniej więcej lata 2700 do 2200 przed Chrystusem. Na ten okres przypadają najważniejsze osiągnięcia Egipcjan w zakresie stworzenia koncepcji państwa, zorganizowania administracji i uformowania struktury społecznej. Wprowadzono wówczas kalendarz słoneczny, wykształciła się religia, wysoki poziom osiągnięto w zakresie kultury, wynaleziono pismo, rozwinęła się literatura i sztuka. Jest to również ważne z tego względu, że czas miał w Egipcie wymiar ahistoryczny, w tym sensie, że system państwowy, społeczny i religijny uformowany w Starym Państwie trwał bez większych zmian przez tysiąclecia. Utrwalony w sztuce kanon przedstawiania postaci ludzkich był postrzegany przez cały czas istnienia Egiptu, odzwierciedlając statyczny model społeczeństwa egipskiego. Mała podatność Egipcjan na jakiekolwiek zmiany wynikała być może także z ich przekonania, że porządek świata został ustanowiony raz na zawsze w chwili jego stworzenia. Największe osiągnięcia Starego Państwa związane są z władcami trzeciej i czwartej dynastii. W tym czasie nastąpiła konsolidacja wewnętrzna państwa i powstał centralny aparat administracyjny skupiony wokół faraona i jego dworu. Dokonano wówczas podziału państwa na okręgi, które za Grekami określamy terminem nomos, czyli nom. Symbolem pozycji faraona, a zarazem dowodem niezwykłych możliwości ekonomicznych i organizacyjnych państwa było wznoszenie, poczynając od trzeciej dynastii, piramid, ogromnych grobowców władców. Budowle te symbolizowały harmonię świata, były świadectwem wyniesienia faraona ponad społeczeństwo, czyniły go równym bogom. Wierzono, że jest on synem boga słońca Re.
wykonawcą jego woli na ziemi, a po śmierci sam staje się Bogiem. Piramida była nie tylko grobowcem, ale także świątynią, w której mieszka Bóg. Mogła też kojarzyć się z Egipcjanom z ich wyobrażeniem o powstaniu świata. Jeden z mitów mówił bowiem, że świat wyłonił się z praoceanu jako wierzchołek pagórka, górując nad płaskim lustrem wody, tak jak piramida nad piaskami pustyni. Na wierzchołku tym usadowiono słońce, Re, aby dokonywać dzieła stworzenia. Kształt piramidy wyjaśniano jako zastygły promień słońca, po którym duch faraona mógł się wznieść aż do gwiazd. Zwyczaj wznoszenia piramid przetrwał do czasów średniego państwa, czyli do początku drugiego tysiąclecia przed Chrystusem. Nigdy nie były jednak one tak monumentalne, jak w okresie panowania czwartej dynastii. Największą, o wysokości około 150 metrów, wzniósł faraon Chufu, po grecku Cheops, stąd do tej pory znamy ją jako piramidę Cheopsa. Okazałe, chociaż już nie tak wysokie, piramidy zbudowali dwaj kolejni władcy z tej dynastii, czyli Chafre i Meneurake, czyli po grecku Chefren i Mykerinos, i pod tą nazwą znamy te piramidy. Stare państwo egipskie upadło w wyniku pojawienia się silnych tendencji odśrodkowych, które nasiliły się wraz ze wzrostem znaczenia bogactwa nomarchów, czyli zarządców poszczególnych nomów, tych okręgów, o których Państwu wcześniej wspominałem, oraz kapłanów. Elita społeczeństwa coraz bardziej starała się uniezależnić od faraonów. Dążenia te zbiegły się z wieloletnią klęską suszy. Niski poziom wylewów Nilu katastrofalnie odbił się na gospodarce i sytuacji społecznej w Egipcie. Głód skutecznie osłabił wiarę w boskość faraonów. Doszło do zamieszek, które trwały ponad 100 lat i doprowadziły do zaniku władzy centralnej. Największy triumf Egipt przeżył jednak w okresie Nowego Państwa, czyli od mniej więcej 1550 do 1070 roku przed Chrystusem. Wówczas to władcy XVIII dynastii wodzącej z Teb, najświetniejszej w historii Egiptu, podjęli serię wypraw i podbojów skierowanych na północny wschód, to jest na teren Palestyny i Syrii, docierając aż do Eufratu, czyli do Mezopotamii. Ekspansja ta była w pewnym sensie reakcją na gorzkie doświadczenia z przeszłości.
W XVIII wieku przed Chrystusem bowiem właśnie z tej strony na Egipt najechały obce ludy, znane pod nazwą Hyksosu. Przez ponad 100 lat panowały one nad Egiptem. Podboje tebańskiej dynastii sprawiły, że aż do XIII wieku przed Chrystusem Syria pozostawała w sferze egipskiej dominacji politycznej i wojskowej. Egipt stał się głównym mocarstwem ówczesnego świata. Od XIV wieku przed Chrystusem jedyną przeciwwagą stanowiło państwo Hetytów, które powstało we wschodniej części Półwyspu Azji Mniejszej, czyli na terenie dzisiejszej Turcji. Na początku XIII wieku przed Chrystusem zarysowała się między nimi równowaga sił, co zaowocowało podziałem strefy wpływów w Syrii i podpisaniem traktatu pokojowego. Ekspedycje zbrojne na tereny syryjskie umożliwiały Egiptowi panowanie nad ważnym szlakiem handlowym. Miały również charakter prewencyjny. Uprzedzały ewentualne najazdy obcych ludów z terenów bliskowschodnich. Egipcjanie zetknęli się bezpośrednio z innymi cywilizacjami Bliskiego Wschodu. Wyprawy na południe do Nubii dyktowała konieczność zdobycia surowców. U schyłku XII wieku przed Chrystusem Egiptowi zagroziła inwazja tak zwanych ludów morza. Mianem tym określa się wielki zlepek różnych plemion z dominacją plemion indoeuropejskich, a zatem z tej grupy ludnościowej i językowej, do której i my należymy. Te ludy morza przybyły gdzieś z północnych wybrzeży Morza Czarnego, może z nad Dolnego Dunaju i zaatakowały cywilizacje położone na Bliskim Wschodzie. Między innymi cywilizację Egiptu, ale także Hetytów, także Asyrię. Także, szanowni państwo, była to taka inwazja, która dotknęła cały ten region. No dobrze, było sporo o historii politycznej i militarnej, ale parę słów należy się także wyjaśnienia i informacji o tym, jak wyglądało społeczeństwo starożytnego Egiptu. Najważniejszą postacią społeczeństwa egipskiego był rzecz jasna faraon, któremu Egipcjanie oddawali boską cześć. Całe państwo należało do niego. Jego władza miała charakter absolutny i była despotyczna. Rządy sprawował za pośrednictwem zastępców, którzy stanowili arystokrację urzędniczą. W drugim tysiącleciu przed Chrystusem, w okresie Nowego Państwa, dołączyła do tej arystokracji arystokracja wojskowa wywodząca się z zawodowej kadry oficerskiej. Ważną rolę w otoczeniu króla i społeczeństwie odgrywali kapłani.
Uważano ich za pośredników między ludźmi a bogami. Pamiętamy, szanowni państwo, przecież, że religia Egiptu to religia politeistyczna, bardzo skomplikowany, często sprzeczny z sobą system złożonych wierzeń, bóstw i interakcji między nimi. Wracając jednak do kapłanów, ich znaczenie rosło w miarę budowania coraz to nowych świątyń, na rzecz których już faraonowie Starego Państwa oferowali obszerne grunty i zwalniali je z płacenia podatków. Dzięki temu w okresie Nowego Państwa świątynie stały się prawdziwą potęgą ekonomiczną i polityczną. Niektórzy faraonowie otwarcie występowali przeciwko kapłanom, co nie zawsze kończyło się zwycięstwem faraonów. Średnią warstwę społeczeństwa egipskiego stanowili rzemieślnicy, kupcy, właściciele zakładów rzemieślniczych i przedstawiciele różnych wolnych zawodów, jak na przykład lekarze czy pisarze. Rzemieślnicy zatrudnieni przy wznoszeniu wielkich budowli zorganizowani byli we wspólnoty. W pobliżu budowlanych piramid, świątyń i innych obiektów powstawały miasteczka, w których zamieszkiwali wraz ze swoimi rodzinami. Szanowni Państwo, wbrew pozorom to rzemieślnicy stawiali te wielkie, monumentalne budowle, a nie niewolnicy. Niewolników w Egipcie nie było zbyt wielu. Byli to najczęściej jeńcy wojenni i wykorzystywano ich najczęściej jako służbę pałacową. Najniższą i zarazem najliczniejszą warstwę tworzyli natomiast chłopi, ubodzy felachowie, którzy byli przywiązani do ziemi, którą uprawiali. Nie mieli własnych gruntów, a jedynie pracowali na rzecz faraona, urzędników świątyń i wielkich właścicieli ziemskich. A co uprawiali i co jedzono w Egipcie? Pszenicę, jęczmień, proso, ale także groch czy sałatę. Popularną potrawą były ryby, w końcu Nil to prawdziwa skarbnica Egiptu. Cóż, żyzna gleba przynosiła najczęściej obfite plony i dlatego uważano Egipt za taki spichlerz ówczesnego świata i w istocie rzeczy jeszcze w znacznie późniejszych czasach tym spichlerzem Egipt był. Ale o tym, szanowni państwo, porozmawiamy już na kolejnych spotkaniach.